Przepraszam fanów Amberka, dzisiaj bez Amberka, bo w pracy jestem nad Zegrzem. Taki robiliśmy pomiar. Sprawdzaliśmy, na ile prawdziwa jest ta hipoteza, no, że promieniowanie naturalne, z którym się spotykamy, no, ma kilka składowych, w tym promieniowanie kosmiczne i promieniowanie od izotopów Ziemi. Więc wzięliśmy łódkę i wypłynęliśmy z detektorami na środek. No i jeśli ta składowa kosmiczna jest porównywalna ze składową z izotopów z Ziemi, no to powinien nam wyraźnie sygnał spaść. Co wyszło, to nie będę zdradzał, żeby Was zachęcić do obejrzenia filmu, jak go już zmontujemy. Natomiast chciałem wrócić do kwestii tej edukacyjnej, o której zacząłem wczoraj, bo zacząłem mówić o tym właśnie, że uczyć trzeba dziecko, a nie przedmiotu. No i mam jeszcze jedną właśnie refleksję, o której wczoraj zapomniałem. Przy okazji, uważam, że mamy świetny czas, bo mamy, już znamy rozporządzenie ministra edukacji, wiemy, że nie ma w tym roku i nie ma w przyszłym roku egzaminu z fizyki, co znaczy, że znowu możemy kolejne 2 lata uczyć, no właśnie dzieci, a nie przedmiotu, nie myśląc o tym, no czy my, nie trzaskając testów, żeby dobrze wypadły na egzaminie i podrasowywały statystyki naszej szkoły i tak dalej. Możemy skupić się na tym, co jest ważne. O tym, co jest ważne, no właśnie za sekundę. Natomiast jeszcze o tych egzaminach. W ogóle, jak przyjdzie ten czas, że będziemy uczyć dzieci do egzaminu, to moim <laughs> zdaniem trzeba po prostu te dzieci, które chcą zdawać fizykę, no to wziąć je na tak zwany fakultet. Nie dostosowywać zajęć normalnych lekcji do tego, że część grupy będzie zdawać, no bo im to nigdy do niczego nie będzie potrzebne. No i stąd płynnie przechodzimy do tego, no właśnie, a co jest tak właściwie ważne? No i chodzi o to, że tak sobie pomyślałem o momencie siły, akurat musiałem z bryły sztywnej jakiś czas temu e-podręcznik tworzyć i szczerze mówiąc to, mimo że pracowałem w różnych miejscach, w różnych instytucjach, nigdy w życiu, i mimo że remontowałem dom, i mimo że, nie wiem, ileś rzeczy robię też technicznych, nigdy w życiu nie musiałem tak naprawdę obliczyć w rzeczywistości momentu siły. Może dlatego, że nie pracuję jako inżynier, który projektuje urządzenia, albo nie wiem, klamki. I sobie myślę, a jestem z wykształcenia fizykiem, więc teraz się zastanawiam, ilu z naszych absolwentów naszej, nie wiem, szkoły, gimnazjum, podstawówki, ilu z nich faktycznie zostanie akurat tymi inżynierami, którzy akurat będą właśnie projektować klamki czy urządzenia do nakrętek. Chodzi mi o to, żeby Nie zabić w uczniach pasji do, w ogóle sympatii do nauki, tym, że będziemy ich za bardzo katować matematyką. Uważam, że matematyka, mimo że jest oczywiście esencją fizyki, fizyka to jest matematyczny opis świata, to jednak z perspektywy właśnie takiej edukacyjnej, ona niestety, ale bardzo często po prostu przeszkadza w nauczeniu fizyki. Na pierwszym etapie uczymy fenomenologicznie, uczymy opisu jakościowego, a nie ilościowego. I na etapie szczególnie pierwszego zetknięcia się ze szkołą, znaczy z fizyką w szkole, no myślę, że to jest kluczowe. Dać to poczucie zrozumienia, umieć rozwiązywać zagadki fizyczne, która kostka stopi się szybciej w wodzie słodkiej czy słonej. To jest bardzo trudna zagadka. I na tym się skupiać, żeby ta matematyka nam nie przeszkadzała. Ja się biję w piersi, bo kochając matematykę i najbardziej podziwiając, że naprawdę tutaj te krzywe się dopasowują, że naprawdę te wyniki wychodzą tak jak w teorii, no, swój pierwszy rocznik no, trochę tym katowałem, a i dopiero potem się zorientowałem, że bardziej ja się popisywałem, jaki jestem świetny, jakie potrafię tutaj rzeczy obliczać, niż było to z pożytkiem dla nich. No i wracam stąd do następnego wątku, no, że właśnie, żeby cały czas myśleć, po co im to. Pamiętam właśnie w tym pierwszym czy drugim roczniku, który uczyłem, był Marcin i nie będę teraz mówił o tym, jak śpiewał na lekcji, aż już tak mnie śpienił, że do dyrekcji poszedłem naskarżyć, ale potem się ogarnął i uważam, że był bardzo fajnym uczniem. Więc pozdrawiam Cię, Marcin, jeśli to oglądasz. Dziękuję za ten czas wspólny. Ale Marcin zadawał często, tak trochę prowokacyjnie pytanie, no ale po co nam to? I to jest bardzo cenny moment. Moment, w którym ja w tym momencie stopuję w ogóle lekcję, bo uważam, że tu właśnie wydarzyło się coś ważnego. Jeśli ja nie jestem w stanie pokazać, dlaczego to jest ważne i po co to jest, to pytanie, po co ja tego uczę? No dlatego, że tak wymaga ode mnie, za przeproszeniem, ministerstwo i kuratorium, no to nie jest dla mnie dość dobry argument, żeby marnować swój czas i czas uczniów, żeby tego uczyć. Znaczy można, nie wiem, godzinkę odwalić na zasadzie, słuchajcie, to musicie wiedzieć, ciach, ciach, ciach i tyle, ale nie tracić na to więcej czasu niż potrzebne. Natomiast jeszcze jedną historyjkę chciałem opowiedzieć, właśnie a propos tego, <laughs> co jest w życiu ważne, bo to była historyjka, która trochę mi zmieniła myślenie o tym temacie. Jak pracowałem w Centrum Nauki Kopernik, przygotowywaliśmy różne pokazy, no i właśnie był tam taki Błażej, który też nas nadzorował jako grupę pokazową. I projektując właśnie eksperymenty, no ja jako ten fizyk i to jeszcze taki tuż po studiach, na studiach doktoranckich wtedy byłem, mówiłem tak, więcej treści, więcej matematyki, więcej takiego mięsa. A on tak właśnie mówił, no ale po co? Chodziło o to, że Jeśli ktoś przyjdzie, obejrzy nasz pokaz i to, że my przekażemy mu jakąś właśnie treść, jakąś wiedzę, no to jest jedno, ale nawet jeśli on właśnie, no ale on nic nie zrozumie, za mało zrozumie, a poza tym nie ma ten... Ale jakie emocje to w nim wzbudzi? Czy może sam fakt, że on się dobrze bawił, korzystając z tego eksponatu, czy będąc na naszym wykładzie, może to, że właśnie przeżywał jakieś pozytywne emocje, może to już jest pewna wartość. I wtedy się z tym tak średnio zgadzałem, a im więcej czasu mija, tym bardziej widzę, że tak, to jest ważne. Spójrzcie, że no jasne, że mamy przeróżnych uczniów i też no niestety nie wszyscy są w stanie w tym czasie, który mamy, zrozumieć wszystko, ale <laughs> a 3/4 w ogóle nigdy pewnie większości tych rzeczy nie wykorzysta, ale to, co możemy im dać, to właśnie to poczucie, że ej, nauka jest fajna, albo że świat jest poznawalny, zrozumialny. To, żeby z nauką, z fizyką, czy w ogóle z naukami ścisłymi, żeby one budziły pozytywne emocje, że nawet jeśli tego do końca nie rozumiem, bo się nie przykładałem, albo nie mam dość zdolności poznawczych, wszystko jedno, albo miałem kiepskiego nauczyciela, wszystko jedno, ale żeby nadal zostać z takim poczuciem, że nauka jest ważna, że nauka jest fajna i że są ludzie, którzy naprawdę wiedzą i że to nie jest tak, że każda opinia jest równie wartościowa. I to myślę, że wtedy nieważne, czy ktoś zostaje fizykiem jądrowym i pracuje w elektrowni i w reaktorze, czy ktoś zostaje lekarzem, czy ktoś zostaje artystą, rzeźbiarzem, czy ktoś pracuje w obsłudze klienta. Wszystko jedno. Chodzi o to, że koniec końców no wszyscy potem idziemy na przykład do wyborów, albo wszyscy bierzemy udział w referendum i skądś musimy czerpać opinię na temat świata. I teraz pytanie, jak nasz absolwent za lat 10-20, głosując, w jaki sposób on będzie zbierał informacje na temat świata i czy będzie miał szacunek do nauki w sensie nie respektu wymuszonego siłą, ale szacunek w sensie, że takie bardziej może zaufanie, tylko takie zaufanie uzasadnione merytorycznie. <laughs> Padła mi bateria w telefonie, z którego sterowałem aparatem, więc szybka przestawka gimbala i już się patrzę w ekranik, a nie w swój telefon. Przepraszam za problemy techniczne. Więc wracając, chodzi o tego ucznia, czy my w nim, jakie w nim wzbudzimy emocje i właśnie stosunek do nauki w ogóle. I to jest no, dużo ważniejsze od tego, niż właśnie to, jakie przekażemy treści. No bo <laughs> też warto zachować trochę pokory. Ile byśmy tych treści nie przekazali, to nadal to jest Śmiesznie mało w porównaniu do tego, ile tych treści jest w ogóle na świecie do przekazania i do zrozumienia. Myślę, że ważniejsze, żeby ktoś miał poczucie, miał świadomość, że walczymy ze zmianami klimatu i że to jest coś, co jest ważne, albo no, był w stanie zabrać merytoryczny głos w sprawie energetyki jądrowej i sięgał głębiej niż tylko to, że lubię, nie lubię albo podoba mi się, nie podoba. Czyli no, wracamy do tych fundamentów, do wymagań przekrojowych, czyli do uczenia krytycznego myślenia, no i do właśnie tych umiejętności wyższego rzędu. I sam jak właśnie patrzę zawsze, no dobrze, że coś tam muszę w tej podstawie zrobić, jak też w szkole nauczycieli, to często pada ten zarzut, że no ale przecież mamy te wymagania szczegółowe, ciach, ciach, trzeba robić. To prawda, ale oprócz wymagań szczegółowych mamy też wymagania właśnie te, jak one się nazywa, wymagania te wyższego, wymagania przekrojowe. I chodzi o to, że wymagania szczegółowe mogą być tylko pretekstem do tego, żeby realizować wymagania przekrojowe. No i tak ja sobie życzę też na kolejny rok, <laughs> żebym cały czas pamiętał, że te wymagania przekrojowe są najważniejsze, bo to jest to budowanie postaw, z którymi ci ludzie zostaną na całe życie. Jeśli zbudujemy w nich postawę też chęci zdobywania wiedzy, no to potem zdobędą już sami jej dużo więcej niż my będziemy w stanie w nich kiedykolwiek wmusić. Więc raz jeszcze z okazji początka września wszystkiego najlepszego i powodzenia dla wszystkich. No i miłej, wspólnej, fajnej, konstruktywnej zabawy. I jeszcze zegrze na miły koniec dnia.